1-0 dla Paladyna, ostatnie schronienie Last Refuge. To jest druga mapa. No i zobaczymy, jak sobie poradzi tym razem NoV, czy zmieni troszkę podejście, jeśli chodzi o pierwszego bohatera, zmieni na mistrza ostrzy, czy dalej będzie inwestował w wróżbitę. I troszkę lepiej pójdzie mu z tym początkowym atakiem. Paladyn na razie standardowo księżycowa studnia i ołtarz, plus pradrzewiec postawiony blisko, żeby pomógł robić obozowisko. NoV zamurował wejście, jedno przynajmniej, do bazy. Zostawił sobie tutaj taki mały przesmyk. Koszary, ołtarz, legowisko, mega standard. Nic nas tutaj nie zaskakuje jakoś mocno. Na początku czterech peonów wysyłamy do złota, jednym budujemy ołtarz, produkujemy sobie trzech. Pierwszy, który wychodzi legowisko, drugi, który wychodzi koszary, trzeci, który wychodzi do złota i następnie chcemy mieć minimum trzech kolejnych wyprodukowanych do drewna, a każdy, który buduje i właściwie skończy budować peon, jakąkolwiek strukturę dla orka, idzie do drzewa. 2, 4, 5, oj, tutaj chyba jest ich za dużo. Mam wrażenie, że tutaj ma ich NoV troszeczkę za dużo. Może się połapie, że tych peonów jest nadmiar. 5 w zupełności wystarcza, żeby mieć maksymalne wydobycie. A tak zabraknie drewna, a drewno jest w początkowych fazach rozgrywki bardzo potrzebne. Sklepik voodoo już stawiany. Będą miksturki leczenia, miksturki do many. Będzie także zwój szybkości. A Paladyn z łowcą demonów.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Więc Paladyn jakby przeczuwał. O, już się NoV połapał. Teraz ma odpowiednio do drewna wszystkich swoich peonków. Ale Paladyn wyskautował, co robi przeciwnik i stawia na górce tego ognika na drzewie, więc też ma więcej wizji Paladyn dzięki temu, bo tutaj jest też zachowana ta sytuacja odnośnie terenu, czyli jednostki, które widzimy z góry.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Znaczy właściwie na terenie górzystym widzimy więcej. Jeżeli atakujemy z dołu do góry, to też możemy nie trafiać tymi autoatakami, co jest bardzo istotne. No, zgarnął pierścień ochrony plus 3. No nie najlepsza sytuacja dla Nowa, bo nie oszukujmy się, mistrz ostrzy chciałby mieć dodatkowe obrażenia, a nie pancerz. Pancerza ma wystarczająco, bo aż 5. No a Paladyn, nocne elfy troszeczkę szybciej to wszystko robią, dzięki temu, że mają pradrzewca wojny i zanim już zbuduje się bohater, zostanie przywołany, to Mamy szansę poobijać to obozowiska neutralne. NoV próbuje na niewidzialności gdzieś dogonić Paladyna, a Paladyn tak zwany Treasure Hunter, czyli zgarnął sobie jedno obozowisko pełne, a z drugiego tylko zabrał przedmiot.
Wróg zaatakował wojska gracza.
I NoV nie chce gonić się z przeciwnikiem, po prostu będzie starał się, podobnie jak Paladyn, kolekcjonować przedmioty. Z tym, że Paladyn kolekcjonował przedmiot z tamtego obozowiska nietrwały, miksturkę, która przywróciła mu częściowo punkty zdrowia i many. NoV natomiast zyskał świetny item, czyli ciżemki zwinności, plus 3 do zwinności, a i jeden, i drugi bohater w tym matchupie podstawowym atrybutem jest zwinność, czyli dodatkowe obrażenia wskakują za ten atrybut, ale Paladyn, proszę bardzo, plus 6 do ataku. Oj, NoV tutaj wie, NoV widzi. Pytanie, czy skończy się... Nie. Nie, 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 nie skończy się to dobrze dla Paladyna. NoV od razu atakuje, NoV wypędza, NoV nie chce tutaj widzieć Paladyna. Dostał jedno wyssanie, co prawda, many. Paladyn ma kłopoty. Jeden autoatak, drugi, trzeci kryt wleciał! 76 obrażeń krytycznych. Paladyn nieszczęśliwy, niestety, ale bardzo fajnie to ograł NoV. No i troszeczkę lucky, jak to się mówi, no bo ten critical strike, że wleciał, to jest, no muszę przyznać, że zawsze troszeczkę szczęścia.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Jakaś tam szansa na obrażenia krytyczne jest. No i wleciała. To 15%, jeżeli się nie mylę. NoV na pewno dostał wiatru w żagle. Tutaj trzeba 100 teraz obrażeń krytycznych. Ta łuczniczka ledwo przeżyła niszczenie sklepiku. Wycofał ten sklep Paladyn z produkcji. Stracił częściowo surowce, ale nie wszystkie. No i co będzie kombinował dalej NoV, bo ten początek jest naprawdę, naprawdę dobry, naprawdę taki solidny. Jest bestiarnia, jest Tauren przywoływany, Paladyn kończy wskrzeszać swojego demona i kończy też przemieniać drzewo wieków.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Pradrzewiec wiatru. Czyżby standardowe dobre talony? Bo wygląda na to, że to będą standardowe dobre talonki. Tak, będą talony. No wkończy to obozowisko. Zyskał z tego obozowiska znaki strażnicze, więc może mieć więcej informacji na mapie. Utrzymują się 3 minuty. A Paladyn tymczasem władca bestii. No i będzie zmasowana armia. Jeszcze dojdzie do tego goblin, czyli Tinker. No wchodzi na plecy. Wypadałoby coś ukraść, jakiegoś przynajmniej jednego ogra, ale nie zdołał ani jednego, ani drugiego. Oj, oj, oj.
To trzeci poziom mu da, ale zabrał, zabrał i zabrał też księgę. No, na szczęście dla Nowa, nieszczęście w nieszczęście, jak to się mówi. Bo dzięki temu jeszcze zabrał księgę. Ucieka biedny władca bestii. Na razie to bestią jest Nowi. <laughs> Ten władca bestii nie może poskromić Nowa, łuczniczka po prostu zabita. Samuraj raz za razem kosi co chce, no a demon próbuje się odwdzięczać. O, ale dwa kryty weszły! Ja pierdykam, dwa krytykale pod rząd. 212 obrażeń, tak o. Z dwóch autoataków. No, łuczniczka ma 260 HP, więc <laughs> no muszę przyznać, że Now zaczarował to ostrze Mazuru i ostrze jest po prostu spragnione krwi nocnych elfów.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Ale siadają kryty, no to jest niesamowite po prostu, to jest naprawdę niesamowite. Ale nie samymi obrażeniami krytycznymi ork żyje, tutaj jeszcze nie ma ostatniego słowa powiedzianego przez Paladyna. Dalej próbuje dobić trzeci poziom dla demona. Jest władca bestii na poziomie drugim, więc teraz można albo zainwestować w misia, albo w jastrzębia. Pytanie, co chciałby Paladyn, bo ma już kolcobestię, to jest standardowa taktyka, żeby przyzywać kolcobestie.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Są tanie, trwają długo, mają dobre obrażenia. Tym bardziej, jeżeli druidzi pazurów zmniejszają pancerz, a ten pancerz jest już zmniejszony zaklętym ogniem. Księga inteligencji zebrana. Troll Berserker wykupiony przez Nowa w obozowisku najemników. No i jednocześnie ten zaklęty ogień daje wizję na bohaterze, czy na jednostce, która ma tego debuffa na sobie. I w tym wypadku Now po prostu daje informację, gdzie porusza się mistrzem ostrzy, w którym kierunku zmierza. Paladyn może czuć się bezpiecznie, ale Now bardzo fajnie postawiony znak strażniczy. Oj, chyba Paladyn powinien teraz jastrzębiem to zauważyć. Jeżeli się nie mylę, bo jastrząb widzi jednostki niewidzialne.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Now niestety wszedł jeźdźcem na to obozowisko, a jeździec ma pancerz normalny, więc z ataków normalnych, szczególnie z tego gnola nadzorcy, dostał dużo po głowie. Będzie trzeba spalić leczenie leczunio. Trzeci poziom, wyssanie mistrza ostrzy, nie zdążył użyć spaceru powietrze. Ale jeszcze bez cyklonu Paladyn, więc Now jest bezkarny przez te kilkanaście, kilkadziesiąt sekund, bo potem już ta bezkarność
Wróg zaatakował wojska gracza.
przestanie istnieć. Wtedy można cyklonem wysłać w powietrze mistrza ostrzy i następnie go otoczyć, zanim spadnie na ziemię.
Więc musi się pilnować NoV, żeby nie przesadzić z tym harasem. O, ten jeden się patrzy, przeżył. Dobrze zmienił agro. Ale drugi siepacz tutaj się zagubił. Panie NoV. Pogubione jednostki. Oj, oj, oj. Nie fajnie, nie fajnie, że ta jednostka została stracona. Tutaj każda jednostka na wagę złota. Paladyn coraz bliżej poziomu trzeciego dla Władcy Bestii. No już trzeci poziom na drugim bohaterze dobił. Fala uderzeniowa dodana. Ta fala uderzeniowa miażdży totalnie te jednostki, które mają mało HP. 260 łuczniczka, 340, 380 na randze mistrza druidzi pazurów. Postawiona kieszonkowa fabryka, kupiony trzeci bohater. I Demon plus Władca Bestii, czyli Beastmaster plus Tinker, czyli Pan Majster, mają robić za front do tej zmasowanej armii czarująco strzelającej. No pytanie, czy to się wszystko uda Paladynowi. Zabiera obozowisko po stronie mapy rywala. Zwój bestii będzie miał dzięki temu 25% zwiększone obrażenia. NoV ruszył do ataku, wysłał także peony, bo jest duchowa więź, czyli rozkładanie obrażeń na wszystkie jednostki pod wpływem działania duchowej więzi, ale je fala uderzeniowa miażdży majstra, majster pada, kieszonkowa fabryka niszczona, bardzo dobrze sfokusowana przez Nowa, wycofuje się Paladyn, próbuje ratować jeszcze jakieś jednostki, wysłany w powietrze druid pazurów, by nie mogły się do niego dobrać siepacze ani jeźdźcy. I to wypędził NoV przeciwnika. Ale obozowisko oddał. Zabił co prawda bohatera. Stracił też Paladyn zwój teleportacji. Bez tego zwoju teleportacji raczej nie chcemy się poruszać na mapie, bo nie mamy tego panic buttona, żeby gdzieś ratować czy bohatera, czy po prostu się z niedogodnej pozycji do walki.
Wróg zaatakował wojska gracza.
I też te poziomy czwarte dla Mistrza Ostrzy czy dla Taurena mam wrażenie, że aż tak dużo nie dadzą. Oczywiście drugi poziom uderzenia krytycznego, drugi poziom aury, no może drugi poziom aury to już jest lepiej. Chociaż z tymi itemami, gdy ten mistrz ostrzy tak szybko uderza, to może też to ma faktycznie dużo. Bo NoV daje pooddychać Paladynowi, to NoV miał wyższy limit, ale NoV daje oddychać, bo NoV w tym momencie będzie stawiał drugą bazę.
Wróg zaatakował wojska gracza.
I to Paladyn musi teraz wykonać krok, Paladyn musi być agresywny. Kolco Bestia jest teraz upiorna, z żądzą krwi, właściwie z szałem na drugim poziomie. Paladyn obkupił się w zwoje leczenia. No te zwoje są niezbędne, żeby po tej każdej fali uderzeniowej... Oj, NoV się pogubił! Zgubił bardzo ważną jednostkę w tym momencie, pasterza duchów na adepcie.
A pasterze duchów mogą odczarować obszar i mogą zdjąć ten zaklęty ogień, który o 4 zmniejsza pancerz, czy cyklon, którym też dysponują mistrzowie druida pazurów. I cyklon już wykorzystany, trzeba to odczarować, ale drugi pasterz duchów w tym momencie ginie. No, zainwestował troszeczkę w ustabilizowanie tej gry, a tymczasem Paladyn wszystko poszło w armię, wszystko poszło w itemy, no i jak widać te błędy minimalne Nowa, ta gdzieś opuszczona garda, Paladyn bije mocno, bije bardzo mocno przeciwnika.
Wróg oblega nasze miasto.
35 limitu z 50 w okamgnieniu. No i będzie też chęć, mam wrażenie, rozwalenia ekspansji rywala, ale NoV jest teraz w tragicznej sytuacji. Zwój szybkości nieużyty. Ten jeździec ma 2 punkty zdrowia, trzeba go odznaczyć z tej kontroli jednostek. No i jest tragedia. Ta inwestycja w wieżyczkę, ta inwestycja w wielką salę nie opłaciła się.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Chyba NoV mógł po prostu dociskać jednostki i dociskać Paladyna po bardzo dobrej bardzo dobrym dla siebie starcie i bardzo dobrej też walce przy tym sklepie z goblinami.
Wróg oblega nasze miasto.
A tak Paladyn dostał co chciał. Trzeci poziom dla... Tym razem wycofany demon w ostatnim momencie. Nie chciał dać gdzieś tutaj znowu tego uderzenia krytycznego dla Nowa i słusznie. Ale Paladyn no po prostu ma co chce. Poziomy bohaterów fajne, itemy fajne, kompozycja armii też po prostu taka jak sobie tego wymarzył i wszystko jest po prostu na korzyść Paladyna i to oznacza, że NoV najzwyczajniej w świecie gdzieś tę gierkę upuścił. No pilnował, opiekował się, ale gdzieś tutaj niestety upuścił NoV tę gierkę.
Wróg oblega nasze miasto. Wróg zaatakował wojska gracza.
Trzeba jeszcze tego czarodziejskiego smoka wycofać spod wieżyczek. Tutaj już nie ma ekspansji, więc te wieżyczki nie są istotne dla Paladyna do zniszczenia, ale jak widać Paladyn nie pozostawia Nowowi żadnych złudzeń i będzie w takim wypadku dokończenie niszczenia ekspansji. Czwarty poziom dla łowcy demonów. To jest fajne, bo uniki z 10 do 20% szansy na uniknięcie autoataku. No, próbuję zrobić partyzantkę, wejść do bazy przeciwnika, gdy ten się tego nie spodziewa, gdy jest po drugiej stronie mapy, no ale tak jak mówiłem, jeżeli jednostka ma na sobie ten zaklęty ogień, to Paladyn wtedy widzi, co się dzieje i ma wizję na cały czas tej armii orka.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Więc co prawda rozwalił jakiś jeden budynek, stracił Paladyn też jednego druida pazurów, no ale to mało, po prostu to jest bardzo mało. Co z tym jeźdźcem? Paladyn go przytuli. O, nie chce się tulić Paladyn. Dzisiaj w ogóle jest chyba dzień tulenia, Światowy Dzień Przytulania. 24 czerwca.
Przytulony. Czekają. Czekają koledzy. Wkurzeni za zabicie ich brata. No i teraz nie ma niestety możliwości już uratować tej jednostki NoV. I jeszcze raz stawia wieżyczki. No ratuje się takim odwróceniem uwagi, takim partyzantem NoV, ale ten partyzant ma naprawdę ciężki orzech do zgryzienia.
Wróg oblega nasze miasto.
Jednostki cały czas w produkcji, natomiast limit dla Paladyna większy. Levele bohaterów Paladyn ma bardzo przyjemne.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Wyłapuje gdzieś jeszcze pojedynczo jeźdźców. No przydałoby się tutaj odpalić cyklon, ale spóźnił się Przemek. NoV atakuje. Paladyn gdzieś walczy na dwóch frontach. Tutaj wysłany demon. Drzewo życia postawił Paladyn, to jest jego baza. <laughs> Mówi do NoVa. Panie Krzysiu, proszę tutaj zostawić tę kopalnię. Bierzemy ją pod panowanie nocnych elfów. I słusznie. No, Paladyn chce sprowadzić walkę, chce doprowadzić do walki, po prostu do takiej ostatniej rundy. NoV już się trzęsie, NoV już ma mroczki przed oczami, trzeba teraz tylko dobrego gonga po prostu sprzedać orkowi. No i na razie jeszcze się trzyma, ale coraz bliżej, żeby NoV tutaj po prostu klepał. Klepał matę i 2-0 dla Paladyna, bo nie wydaje mi się, żeby NoV był w stanie cokolwiek ugrać. Musimy mieć te jednostki, które mają zdjęcie magii, a tych jednostek NoV już nie posiada. Może jeszcze jakieś itemy na bohaterach przełoży coś NoV, ale nie ma żadnych miksturek. GG, well played, 2-0 dla Paladyna.